Radziu!
Stary, żem ja stamtąd nie musiał cofać.
Zaraz zobaczymy, w jakim jest stanie. Ale wylało. Ja to nagram. Nagram to dla mojej żony. Jak się będzie. Jak załatwimy czterosiówkę?
A?
<laughs> O ja! Jedziemy! Czekaj. O kurwa, chyba jednak. Chociaż czekaj. Przejedziemy? Czy... <laughs> Radek! Nie ma szans! Radek nie ma kurwa szans! <laughs> Ja pierniczę. Chociaż powoli.
Odsłoń mi lusterko.
Dobra. Ja pierdolę, Radek, kurwa, jedziemy! Poszli, poszli po wodzie! Yeah! Płynie, płynie, rzeka płynie.
Cicho kurwa, bo ona nie daje rady.
<laughs> Ty, jaka pisa, stary Radek, kurwa. Pójdzie. <laughs> Nie wierzę w to, stary. Jakbym statkiem płynął. Normalnie jakbyśmy tym łódką płynęli.
Kapitan zaprzęgu.
Idzie, jedzie, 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 Scania jedzie. <laughs> Mam nadzieję, że... Ty, grubo jest, wiesz? Stary, grubo. Jedziemy. Jedzie, Scania, jedzie.
Patrz na szybę.
<laughs> No. No, widzę, widzę, widzę go. Uuu. Chyba jesteśmy na środku. Co się dzieje?
Nie wiem.
<laughs> Tracimy moc?
Nie mogę się zatrzymać, żeby do tłumika nie poszło, nie?
Oho. Stary, nie wierzę w to, kurwa, ty. Bo ci, że myślałem, że się nie wpierdolisz. Stary, nie wierzę. Przyjechaliśmy prawie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dawaj, Scania!
Adaś.
No grubo.
3 miesiące temu ja takie coś odjebałem tu Mercedesem.
Dolej wpływ, kurwa, do grubo.
Swoim!
Jesteśmy uratowani! <laughs> Przeszła, kurwa! Moje gratulacje, panie Radosławie.